Natomiast polskie metody kontrwywiadowcze przedwojenne były tak dobre, że w sytuacji równoczesnych ataków i ze wschodu, i z zachodu, to znaczy atakował nas i wywiad radziecki, a właściwie wywiady, bo to były i cywilny, i wojskowy wywiad, a z drugiej strony niemieckie służby i robiły co mogły, żeby rozwalić bez wojny Polskę od środka, a sytuacja była trudna, bo mieliśmy trzydzieści procent mniejszości narodowych, z których no, duża część, a wręcz większość z tych mniejszości nie życzyła sobie żyć w państwie polskim. Takie, takie były fakty. Mieliśmy potężne napięcia społeczne, mówiąc w języku marksistów klasowe. One nie były wymyślone przez komunistów, one naprawdę istniały. Bezrobocie było naprawdę. Bieda na wsi istniała naprawdę w mieście. Zresztą też były spore obszary biedy. I mimo takich napięć nasz kontrwywiad, nasze służby, zarówno wojskowe, jak i cywilne, policyjne, tak dobrze pracowały, że mowy nie było o tym, żeby tę Polskę przedwojenną rozwalić bez wojny. No musiały dopiero uderzyć dwie potężne armie, jak my w cybernetyce mówimy, energetyczne, równocześnie z dwóch stron, żeby Polskę pokonać. No ale to już po prostu na to wywiad nie mógł poradzić, zwłaszcza że, proszę Państwa, te dwie armie to były największe dwie potęgi lądowo-powietrzne świata i takiego uderzenia nawet Stany Zjednoczone by nie wytrzymały, powiedzmy sobie szczerze. No, Ruscy zostali rozwaleni to dwa razy bez wojny. W tym kontekście ja też analizuję mordy katyńskie. To jest dowód bezsilności radzieckich służb w wojnie mózgów. Pomijam tu oczywist-, oczywistą stronę oceny prawnej czy etycznej, bo to jest znane i tu nic do dodania ani do ujęcia nie ma. Nie chodzi o stronę czysto fachową. To po prostu te mordy były dowodem rozpaczy i bezsilności radzieckich służb w wojnie mózgów, w wojnie informacyjnej.